Wojsko to jest szkoła, oj szkoła, oj szkoła, oj wcale nie wesoła, nauka cały dzień, tam dyscyplina dusi, oj dusi, oj dusi, pracować każdy musi, chociaż największy leń.
Ma sto sześć lat, ale na wszystkie pytania odpowiadał śpiewająco. Podczas tegorocznego spotkania z cyklu Ocalmy od zapomnienia mieszkańcy mieli okazję poznać kapitana Tadeusza Lutaka, pseudonim Pancerz, najstarszego czołgistę Wojska Polskiego.
Dzisiaj o kapitanie Tadeuszu Lutaku, osobie, która jest wśród nas, która przeszła wojnę, czas niepokoju, trudu, e, która na własne oczy widziała to, co się dzieje, widziała śmierć, e, musiała przetrwać.
Cykl trwa, kolejna edycja. Cieszymy się bardzo, że możemy no, po raz pierwszy gościć tak zacnego człowieka. Piękna postać, piękny człowiek, zakochany w ojczyźnie i oddany do końca temu, co robi.
No ja myślę, że to rzeczywiście przypomnienie tej historii, tego szlaku bojowego i tych wszystkich wydarzeń w związku też z siedemnastego września, czyli, czyli agresją Rosji Sowieckiej na Polskę. Warto o tym przypominać, bo dziś tak się nam wydaje, że te sytuacje, które mamy, one nie mają jakiegoś związku z tym, co działo się przed wieloma laty, a jednak mają.
Prelekcję o niezwykłym życiu kapitana Lutaka poprowadził doktor Piotr Szopa.
Wstąpił w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku do Wojska Polskiego. Jako ochotnikowi pozwolono mu wybrać formację i wybrał wojska pancerne. Trafił do drugiego baonu wojsk pancernych w Żurawicy, jednej z dwóch najnowocześniejszych wówczas polskich jednostek pancernych. W kampanii wrześniowej od pierwszego dnia w walce, tutaj w brygadzie w, w, pod dowództwem wtedy jeszcze pułkownika Maczka. Goniec motocyklowy na motocyklu Sokół po zniszczeniu tego motocykla, później na zdobycznym niemieckim. Kiedy dostał się do niewoli, dość szybko z niej uciekł i później kolejny raz w walce, tym razem już w konspiracji Związek Walki Zbrojnej, Armia Krajowa.
Kapitan Lutak podzielił się z publicznością swoimi wspomnieniami z czasów wojny. Mieszkańcy mogli dowiedzieć się między innymi o tym, jak kapitan zamienił rower na czołg, a także wysłuchać opowiadania o akcji partyzanckiej, która najbardziej zapadła mu w pamięć.
Poborowo jakbym był szedł, to brały tylko do piechoty, a jako ochotnik to bym mógł wybrać. Dwa lata wcześniej wszedł do tego wojska i wybrałem się do czołgu, bo mi się czołgi bardzo podobało. No i jeździć lubiłem na rowerze, na ten, tam chciał pojeździć na czołgach trochę. Tak.
I to mi się marzenie spełniło, żem jeździł. Ale dużo jeździł znowu na motorze Sokół sześćset, bo był głównym gońcem generała Maczka przez parę miesięcy. No to każda wiadomość, każde tego starczyło mi to. Bo się mi dużo pytało takich, co w ogóle w wojsku nie było. Jaki był ten generał, co tego. Co miał podoficer do gadania z generałem? Dostawał rozkaz wykonać i na tym koniec. Podziękował najwyżej. To z partyzantki to jest taka rzecz. Rozebrałem mi wszystkie wirówki, we Wiśniowie to było. To wcześniej kurczę się przygotowało wszystko i wszystkie wirówki my rozkręcili, włożyli do beczki, do maśniczki, była okropna beka, co robili masło. Bo one tylko brały śmietanę, a mleko takie jałowe wracały Polakom z powrotem. To było na jedno dobre, bo dzieci były spokojniejsze, bo nie było tego tłuszczu. No, jak tego mleka popili, to by grzeczniejsze trochę. No i tak było. Wszystko my przygotowali już. Jedzie dwóch Niemców na motorze. No to wszyscy się wychowali, nikogo nie było. A miałem jednego, Cićkiewicz się nazywał, to był po maturze profesor taki yy, z tego. I on był w mundurze niemieckim, bo umiał bardzo po niemiecku i te. On został. No a ci Niemcy jechali, spytali się tylko o drogę do Jasła i siedli i pojechali. Ujechali kawałek, a my podświecili ląd. Oj, maśniczka z tymi śrupietołami poszła w powietrze cała, powała spadła, wszystko. Oj, dzieci piły potem trzy miesiące mleko dobre.
Spotkanie w Domu Parafialnym przy kościele Najświętszego Serca Pana Jezusa w Dębicy Latoszynie zakończyły głośne życzenia oraz sesja zdjęciowa.
Dwieście lat, dwieście lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.